Siemaneczko, ja jestem rajwer i dzisiaj przychodzę do Was z nowym sklepem Fortnite. I nie zapomnij tutaj zostawić łapki w górę i suba na kanale, bo lecimy po sto subów, a ja już pokazuję Wam cały sklep. A więc dzisiaj mamy nowego skina po lewej stronie, pustogłowy. Taki skin mm, balon. Mam tutaj jedną rękę z balonów i głowę z balonów. No taki całkiem spoko skin. Nie najgorszy. Dobra, kolejny. Mamy dzisiaj plastikową poborową, która ma trzy style. Taki bardziej szary i taki czerwony. Mamy dzisiaj plastikowego piechura, który ma taki styl jeszcze i taki styl. I mamy zieloną zabawkę i jest zielona, szara i czerwony plastik i szara zabawka, więc bardzo fajnie to się prezentuje. Mamy dzisiaj mecha, dowódcę drużyny mechów i jego drugą wersję, czyli srebrną. Mamy jego plecak, jego emotkę, która jest bardzo fajna, mi się wydaje. Okej, dobra. Mamy seryjnego siekacza, czyli jego kilof za osiemset, też bardzo fajny. I malowanie drużyny mechów, wielokolorowe, trochę złote, też bardzo fajny. Dobra. Mamy dzisiaj muszę, czyli takiego skina, mm, no jakiegoś takiego yy, wodza. Jego plecaczek oczywiście, bardzo fajny. I podgląd stylów. Jest taki normalny musza i jest taki bez hełmu. Ok, lecimy dalej. Jest ponury przecinak, czyli bardzo, bardzo yy, fajny kilof. Szczerze polecam. Taniec klepaniec. Dobra, bardzo fajny taniec. Siadaj. Mam tego skin, mam ten, yy, tą emotkę. Też jest bardzo fajna. Swawolne podrygi. Ok, i dzisiaj ostatnim skinem jest dżunglowa zwiadowczyni. Bardzo, bardzo ładny skin, mi się podoba. Warto go kupić, w drugim sezonie już został dodany. Dobra, a jeśli wam się podobał odcinek, to nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę i suba na kanale, a ja już się z wami żegnam i cześć!